Siemano widzowie, gramy dzisiaj w Minecraft. Znowu na, gra mój kolega na moim koncie. Uderz mnie, jeśli mnie słyszysz.
No ale jakbyś miała skierowanie na pilne, no to mówi, że do czterech.
Dobra. I dzisiaj mam dla niego niespodziankę. Chodź za mną, będziesz mi pisać tabliczki. Albo nie, a nie, bo nie ma. Chodź.
No właśnie tu się pytałam, mówi, nie, że jak
Przygotowałem dla nas Wigilię.
to żeby od razu wyznaczyć do na przykład
Może być taka Wigilia?
Rzeszowic, bo tam jest możliwość bycia tam na miejscu cały czas, albo sobie dojeżdżać, nie?
Pokiwaj głową, czy, czy tak.
Wszyscy polecają, no a no ale mówi, ona no to
A zrób to, co mi wcześniej pokazywałeś, co z tym. <laughs> Tak? A patrz na moje. Pa, jak się wygłupiami, widzowie.
Tak.
Dobra, ale ty nie gadaj tam u mnie. Okej, panie Janie? Czy pani Mumania? Siobania Maniowa? Łaniama pania? Oki? A czemu mnie tu bijesz? Bo ja mam mieczyk, a ty piąchę. Nie fikaj. Jeszcze jeden shot i po tobie, a ja mam dużo jedzenia.
Nie, please, nie rób dłużej.
A patrzcie widzowie, ile ja tu mam jedzenia.
Bo pół serduszka jedno.
Co tam masz? Co znalazłeś? A co mi tu grzebiesz? Tu nic nie ma akurat. A nie patrz do niej swojej! Ups. Dobra, on się nie wkurzy. Nie wkurzaj się, okej? Ja ci już to... Ja ci już to oddaję, on tam u mnie warczy, widzowie, wy się nie przejmujcie. Ja mu tu, jak on się odrodzi, oddaję wszystko do dziury. I se to weź, bo ja do dziury nie będę wchodził, żeby ci to brać. Chcesz jeszcze raz dostać shota? To z dala od moich rzeczy. Dobra, to idziemy na Wigilię. I znasz kolendę? Znasz jakąś kolendę? Tak?
Znasz jakąś kolendę? Dobra, widzowie, ja się przez chwilę nie będę odzywać, ale to tylko namierzę mój telefon. No, aha, bo dobra, dobra. A może puścimy jakąś melodyjkę. Włączymy sobie Game Mode Creative. O, wszystko rozwali. Nie piszcie. No, dobra. Gdzie to się robiło? Który to był slot? Z tymi piosenkami. Z piosenkami wiem, ale nie wiem, gdzie to radyjko. Czy ta z tymi melodyjkami, jak to się tam nazywa. Mm, na razie tego nie widzę. A to jest blok dźwiękowy, ale to jest blok, nie to jest ta radyjko. A tu jest szafa gracyjna, czy... O. Dobra, i bierzemy sobie płytkę jakąś. Hmm. Gdzie te płyty są? No przecież były tu kiedyś. A kolega co tam robi ciekawego? Co tam robisz? A tu są. To wezmę. Tom. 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 Jakąś fioletową. Wiesz, wziąłem. To ja sobie pogłaszczam słucha- słuchawki. Ale są... Ech.